Widzowie, może będę srał na dworku.
<laughs> Dworek Trails fajnie jest.
Trials?
Siema, jesteśmy na dworku. Tam Adaś już lata dużego. Ja dopiero teraz zaczynam latać. Pamiętajcie o łapce w górze i subie. O, powalony. Powodzenia. Bomby. Pierwszy raz tu skacz. Powodzenia. Myślę, że Julek. O! <laughs> Co to tak do góry bije? Ciekawe. Jo. O, i uciekło mi siodełko.
Skibidi toilet.
Siemano.
<laughs>
Właśnie mamy prywatnego fotografa. Za darmo. Widzowie, może będę srał na dworku.
Młoda krew. <laughs> Powodzenia.
Ale za każdym razem jak on leci, słyszysz takie:
Tak, jedynka pięknie, dwójka pięknie, trójka.
Żyjesz? Tak.
Trz, trz. Daj.
Powodzenia.
Powodzenia. Tak. Ciekawie. Wow! A bez korby jednak. <laughs> O! O! Muszę dopompować koło.
Au.
O! Serio to tak wybija gównianie też? O!
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Powierz z rodzeństwem.
Ty masz to, ty masz tyle, ja mam tyle, ty masz tyle.
Na dirtach latają.
Masz normalny?
O kurde, to jest zębatka jego?
On zapierdalał, ale poleciał prosto.
On, on właśnie, Julek się...
Ty stary lądujesz tam, a on chciał...
Właśnie, mój pierwszy lot był w tym miejscu, wy lataliście tu i ja mówiłem, że do prawej nie, nie lecieć, bo nie ma prędkości i Julek właśnie...
Nie, ja tego... Nie, ja tego nie lecę. Ja tego na dirtówce nie lecę, nie? Ja trudno, to ja mam to w dupie. Ja tego na dirtówce nie chcę lecieć.
Lecę, ale nie aż tak do prawej.
Nie.
O! Pierwszy.
Jo. Fajnie.
Jo.
Taki widzowie, taki...
Nie wyprostuję tego, bo tak mam pozycję siodełka. Fajna.
Taki kopie. To było dziwne.
<laughs>
Oni wow, to robią.
Wow. O! Nie latam tego. Kurka. Za stronę to mój rower chyba. Nie wiem, albo jestem dziwny. O! Pamiętajcie o łapce w górze i subie. Dziękuję za oglądanie. Do kolejnego. To był Dworek Trip.
Księżycowy pył.